Teraz zobaczymy, w jaki sposób powstaje olej rzepakowy i jak naprawdę wygląda po pierwszym tłoczeniu. W firmie Komagra, którą odwiedzamy, rzepak jest dostarczany na bieżąco i składowany w tych ogromnych silosach. Najpierw jednak musi przejść odpowiednie badania. Widzieliście kiedyś, jak wyglądają ziarna rzepaku?
Pobieramy je na wadze za pomocą specjalistycznego urządzenia rakorafu, gdzie poddajemy je dalszej analizie pod kątem zanieczyszczeń w ziarnie mineralnych, obecności szkodników, zawartości wody, jak również zaolejenia, które ma wpływ na ekonomikę procesu.
Jeśli normy zostaną spełnione, rzepak trafia dalej do produkcji. Przed tłoczeniem ziarna są oczyszczane i płatkowane na grubość dwóch dziesiątych milimetra, a następnie wygrzewane do temperatury około stu stopni Celsjusza. To ułatwi proces tłoczenia i dzięki temu z ziaren otrzymamy więcej oleju. Teraz przystępujemy do tłoczenia. W wyniku tego procesu powstaje olej surowy. Tak wygląda olej po pierwszym i tak naprawdę jedynym tłoczeniu. Jest mętny i wygląda mało apetycznie. Trzeba więc jeszcze nad nim popracować. A po tłoczeniu pozostał jeszcze wytłok, bynajmniej nie zostanie wyrzucony. Można z niego jeszcze pozyskać olej. Dlatego do ekstraktora z wytłokiem dodawany jest heksan, specjalny rozpuszczalnik stosowany w przemyśle olejarskim. Wydobywa on olej z wytłoku, a następnie jest odparowywany. Została nam też śruta rzepakowa, która będzie wykorzystana jako materiał paszowy. Teraz olej z wytłoku i z ekstrakcji poddawany jest odśluzowywaniu i odkwaszaniu w specjalnych wirówkach. Dopiero taki olej jest gotowy do spożycia. No, ale musi jeszcze przejść odpowiednie badania.
Tutaj w laboratorium wykonywana jest kompleksowa analiza wyrobu gotowego, którym jest rafinowany olej rzepakowy. Taki olej poddawany jest między innymi badaniu na zawartość wolnych kwasów tłuszczowych, zawartość wody, liczbę jodową oraz stopień utlenienia tłuszczu. Powyższe analizy mają na celu wykazanie, czy dany produkt spełnia wymagania jakościowe zawarte w normach zakładowych, jak i w polskim i europejskim prawie żywnościowym.
Wszystko się zgadza? Możemy więc odwiedzić rozlewnię. Tak wygląda preforma butelki. Tutaj jest rozdmuchiwana strumieniem powietrza o wysokim ciśnieniu. Jeszcze zakręcanie butelek i można pakować w kartony.